Dzisiaj, zgodnie z zapowiedzią, rozmawiać będziemy o tym, co nas czeka w czasach kryzysu Kościoła, nadzieja czy triumf antykościoła. Państwa i mój gość, ksiądz profesor Robert Skrzypczak, teolog, psycholog, autor książki Ogień w Kościele, wykładowca na Papieskiej Akademii Teologicznej i na Papieskim Wydziale Teologicznym i w Wyższym Metropolitalnym Seminarium Duchownym w Warszawie. Witam, szczęść Boże, dobry wieczór.
Szczęść Boże, witam pana redaktora, witam wszystkich naszych słuchaczy.
To zacznijmy od tytułu, bo jak rozumieć ten tytułowy ogień? To płonące kościoły i deklaracje ich potencjalnych podpalaczy, może skandale, od których policzki płoną ze wstydu, czy przeciwnie ogień Ducha Świętego, który strawi wszelki grzech i oczyści Kościół w myśl, że te największe nawrócenia rodzą się z wielkich kryzysów właśnie.
No, wszystkie te wymiary chciałem zebrać razem w tym tytule, mając na myśli z jednej strony to, że symbolem naszych czasów są płonące kościoły. Kiedy zapłonęła katedra Notre Dame w Paryżu, no to niektórzy ludzie padali na kolana, modlili się, byli tym tak mocno poruszeni. Oczywiście byli też tacy, którzy przychodzili obojętnie, wzruszali ramionami. Byli też tacy pewnie, którzy się cieszyli, może nawet otwierali szampana. Zresztą płonące kościoły są symbolem wrogości wobec chrześcijaństwa, pewnego rodzaju także agresji, może także nienawiści. No dość też wspomnieć emblematy, które były noszone przez uczestniczki tak zwanego strajku kobiet rok temu w Polsce, właśnie przedstawiające wizerunek świątyni objętej płomieniami. No to pewnie w tym znaczeniu chodzi o to, żeby się tego wreszcie pozbyć, żeby to zniszczyć, czyli chrześcijaństwo, wiary Kościoła. Ale jest też jakby drugie znaczenie tego płomienia, bo sam Chrystus w Ewangelii powiedział, że przyszedł na ziemię po to, żeby rzucić płomień, ogień. I jak bardzo pragnie, żeby on już zapłonął. Miał na myśli ogień jego misji, ogień, który pojawi się na krzyżu.